Witam was serdecznie, kompanieros, kolejny odcinek naszej serii, moi drodzy, na moim świecie. Jak widzicie, nie mam levela, nie mam levela, bo zginąłem. Na szczęście wszystkie itemy udało mi się zachować, ale no niestety mi się zginęło, mam praktycznie zerowy level, no, no to jest zerowy, no to nie ma nawet, kurde, nawet się nie ruszyła ta kreska, ale ważne! Zobaczcie, co tutaj się pozmieniało, mój młodszy brat wlazł na serwer i to sam wszystko pozmieniał. Serio, chyba wziął sobie z wasze słowa krytyki po ostatnim filmie i coś tutaj się pododawał. I teraz wam powiem, że ta chata nie wygląda aż tak źle, a w dodatku coś tutaj mamy jeszcze dodatkowego, coś lepszego. To jak wejdziemy do środeczka, proszę bardzo, to akurat to ja poniszczyłem do skrzynki, w sumie nawet nie wiem po co. Dobra, no nieważne, to tutaj proszę zobaczyć, co zrobił. No cyk, mamy farmę, mamy farmę i to taką pełnoprawną, więc no ja powiem szczerze, że jestem giga zadowolony, że on tutaj właśnie sobie takie coś podbudował, bo no nie będę ukrywał, no to nam bardzo pomoże, prawda? Dzięki temu będziemy mieli więcej jedzenia, więc ja sobie to już tutaj wszystko elegancko pozbieram, proszę bardzo, cyk, cyk, cyk. Udekorujemy sobie to wszystko. A co dzisiaj widzę? W dzisiejszym odcinku wyruszymy na wyprawę, ponieważ wiem, gdzie jest taka jedna wioska. Udało mi się ją znaleźć podczas grania sobie tutaj. Jest ona w tamtą stronę i my sobie tam dzisiaj pójdziemy i adoptujemy zwierzaka. Do adoptowania naszego zwierzaka będzie to prawdopodobnie koń. Użyjemy właśnie tego siodła. Mamy też trzynaście kości, więc jak będzie jakiś piesek, to też coś możemy tutaj ewentualnie, że tak powiem, pomyśleć, ale to zobaczymy. Ja sobie tylko wezmę pieczone jedzonko, wy oczywiście zostawiacie łapeczkę w górę, subskrybujcie ten zacny kanał, żeby być oczywiście na bieżąco. Tutaj w środku teraz to wygląda tak, jak widzicie. No taka lekka zmiana to po prostu się dodało. No ja prawdopodobnie będę tutaj budował jakiś dół. No i tak, tu jest mega pusto i coś tu trzeba zacząć budować. No jak widzicie, nasze drzewa się rozrosły, już jest tutaj pięknie sympatii, że tak powiem. Musimy zrobić jakąś farmę. E, tutaj jak widzicie, no mamy niby jeszcze tą faremkę. No niby można to pozbierać, no dobra, pozbierajmy, bo to by szkoda by było się zmarnować, prawda? Ale powiem wam, że my już na głód, no... No nie możemy narzekać, no naprawdę nie możemy narzekać, jest naprawdę bardzo ładnie. Zobaczcie tutaj sobie elegancko, no naprawdę jak ja zaraz zobaczę, ja mam całego staka już po prostu zboża. Wow, przecież to będzie jakieś dwadzieścia chlebków, a w dodatku jeszcze nam się pali mięsko w domku, no przecież ja już jestem ustawiony. Ja nic nie muszę zrobić, jedynie co, e, bo teraz widzę, że nie mam zbroi, nie? Gdzie jest moja zbroja? Chyba zginąłem, kurde, czy ja bym stracił z moją całą zbroję? No nie mówcie mi tak nawet, że ja straciłem całą moją zbroję, no nie! No nie, to będziemy musieli zrobić nową. Dobra, trudno, robimy nową zbroję, bo ja tak bez zbroi to raczej na taką wyprawę nie będę szedł, więc no dobra, wydamy troszeczkę, ale będzie przynajmniej nowiutka, taka wiecie, świeża, czysta, elegancka. Brakło mi, kurde, dosłownie dwóch e, żelaza, dobra, pożyczymy. A nie, wiecie co, hełmik to ja sobie zrobię diamentowy, co ja się będę? Będę miał diamentowego hełma, jak na prawidłowego ziomeczka przystało. No i proszę bardzo, pierwsza rzecz w sumie z diamentów tutaj, która nasza e, mamy ubraną, no i teraz sobie możemy wszystko elegancko założyć, proszę bardzo, jesteśmy ładnie, elegancko ubrani, no ulala, by można było powiedzieć. No i teraz tak, osiem mamy roast chickenów, tutaj jeszcze trzy e, cooked pork chopy, to już daje bardzo, bardzo ładny e, To bardzo ładny stash. Aha, to są moje wszystkie itemy w tym shulker boxie. Tu się akurat, widzowie, muszę przyznać. Skąd mam shulker boxa, pewnie się zastanawiacie. No, raczej w endzie to ja nie byłem, prawda? I to jest moja cała zbroja. Shulker boxa musiałem wziąć z Creative'a, jak nagrywaliśmy z moim młodszym bratem odcineczek, e, gdzie rysowaliśmy. To to po prostu było na tym samym serwerze, tylko byliśmy tam, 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 daleko, daleko, daleko. I wtedy musieliśmy odłożyć wszystkie itemy, a nie miałem jak. No to wziąłem tego shulker boxa. Zaraz go zniszczymy i go spalimy, żeby nie było, że cheatuję. Więc wezmę, tu jest też zbroja mojego młodszego brata, jak widzicie, to się wszystko tu podziało. Więc to musicie mi wybaczyć, widzowie. Ogólnie tutaj, no nie cheatujemy, ale to był taki akurat wyjątek po prostu, bo musieliśmy po prostu gdzieś tej temy odłożyć, a nie mieli, po prostu już odlecieliśmy daleko od domku i nie było jak, więc dobra, żeby nie było, że, że cheatujemy, ja tego shulker boxa biorę i go wyrzucam daleko, daleko, daleko w hen morza. Nie ma go, nie będzie go na naszym świecie, bye bye, nie ma tak, nie będziemy się tak bawić oczywiście, żeby tu nie było, że ja cheatuję, okej? To po prostu jednorazowa akcja, przepraszam was, widzowie, ale no pozwoliłem sobie, bo to jest w końcu mój serwerek, prawda? A teraz tak, odłóżmy tej temy, no to ja niepotrzebnie skraftowałem wszystko. Dobra, trudno, będzie dodatkowa zbroja, będzie sobie leżeć w plecaczku. Dobrze, i właśnie, jedna rzecz, którą też muszę zrobić, widzowie, to te mapy skarbów, zobaczcie, bo te mapy skarbów musimy znaleźć i musimy zobaczyć, gdzie to jest wszystko. No dobra, w każdym razie idziemy po zwierzaka, mamy siodło, mamy kości, więc powinniśmy już wszystko mieć, co my potrzebujemy. Tu jest jeszcze jakaś nowa paper, czekajcie, a to my sobie możemy chyba kliknąć. E, a nie, to się jakoś... Jakoś to się chyba klikało, żeby... A nie, bo to nie jest mapa, dobra, walić, nieważne. Słuchajcie, wyruszamy w przygodę, to nie będzie łatwa przygoda, ale dzisiaj idziemy po zwierzaka! Będzie zwierzak, będzie nowy zwierzak, ja jeszcze patrzę, czy ja mam wszystko potrzebne, no chyba mam, dobra, idziemy, tam jest wioska, tam niedaleko dalej jest wioska, jak sobie szedłem na wyprawę, znalazłem wiochę. E, miałem tu gdzieś łódkę chyba, tak? Była tu łódka, no jest nasza El Łudunia, dobra, jodymy, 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 dobra, obrócimy se, cyk, płyniemy! A ja w ogóle sobie chyba zrobię takie kółeczko, bo tutaj będzie szybciej chyba to w ogóle przepłynąć, więc sobie popłyniemy tutaj dookoła tego, no i po prostu ogarniemy tam te wszystkie rzeczy. Dobra, wy też możecie w ogóle w komentarzu pisać, e, jaki odcinek mógłbym tutaj nagrać, co teraz powinniśmy zrobić waszym zdaniem, bo ja mam w planach tak, na pewno, przykopałem się prosto przed ciebie trzy godziny, to na pewno będzie taki odcinek, to musimy zrobić, bo ja po prostu nie mam diamentów za dużo, więc to musimy na pewno ogarnąć. Na pewno chciałbym też nagrać, że lecimy prosto przed ciebie przez trzy godziny, ale tu muszę iść do endu po elytrę, więc no to, to na pewno nie będzie łatwa misja, no ale ogarniemy to, ogarniemy to, widzowie, tak? Dobra, słuchajcie, tutaj sobie zaparkujemy, bo stąd już jest naprawdę niedaleko do tej wioski, tylko muszę się wdrapać na ten klif. No, to nie będzie łatwa misja, ale spokojnie damy radę. Czekajcie, pójdziemy sobie tędy. Dobra, cyk, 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 okej. Kurde, kurde, dobra, okej. Tędy, dobra, idziemy, widzowie, dobra, idziemy. Okej, cyk, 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 walimy tutaj skok. Patrzcie, żelazo, normalnie znaleźliśmy żelazo po drodze. Ej, dobra, powiem wam tak, tego nie widziałem. Ja w tamtą wioskę szedłem w ogóle od tamtej drugiej strony, nie szedłem tutaj tym cave'em, więc fajnie. Dobra, zawsze takie, wiecie, znalezisko. Miło z samego rana zobaczyć. Mnie w ogóle dzisiaj rano E, obudziła po prostu świąteczna bryza zimna, e, piękne, świeże powietrze, otworzyłem sobie okno, ale muszę wam powiedzieć, że jak to co roku w Polsce u nas nie ma śniegu na święta. Nie wiem czemu to się tak dzieje, że po prostu zawsze jest jakaś, nie wiem, zła aureola, że tego śniegu nigdy po prostu na święta nie ma. Zobaczcie, jakie ładne to są kwiaty, to jest też coś pięknego. Na pewno w jakiś dzień przyjdziemy też je tutaj pozbierać, bo naprawdę wow, piękne, piękna okolica, a tutaj zaraz jak wyjdziemy, wyłoni nam się wioska, do której my właśnie zmierzamy. Pierwsza wioska, widzowie, w tej serii, pierwsza wioska i tutaj widziałem konia i my tego konia, i wróciłem się po siodło, odpaliłem nagrywanie, no i widzowie, teraz musimy tego konia adoptować. To będzie nasze pierwsze zwierzątko oficjalne. E, czy ja stąd doskoczę? Na pewno. Na pewno? Na pewno, kurde, dobra, bo już się, no le, le, lekutko przestraszyłem, ale spokojnie, dobra, lutujemy domki. Ja do żadnego z tych domków jeszcze nie wchodziłem, więc musimy posprawdzać, czy coś jest w środku, okej. Statyw alchemiczny wezmę sobie, wiecie, zawsze lepiej to mieć w domku niż tutaj, okej, zobaczmy dalej, tu jest łóżko tylko, no łóżek chyba nie będę im zabierał. E, możliwe, że ja w ogóle te domki przebuduję i zrobimy sobie właśnie wieśniaków u nas też, żeby byli, tylko tam są jakieś wymagania do spełnienia, żeby te wieśniaki dobrze się rozmnażały, więc to musimy pooglądać, okej, to musimy ogarnąć, ale teraz tak, e, tutaj nic również nie ma, zobaczmy co jest tutaj, halo, dzień dobry, no naprawdę nie ma nic, ej, chciałoby się aż użyć elytry i tam wlecieć do góry, no nie mamy elytry na razie, więc ja powiem wam, że chyba zespeedrunuję tego Minecrafta dość szybko, żeby odblokować tą elytrę, bo ona naprawdę się tak przydaje, to jest chyba najbardziej, naj, naj, najbardziej taka O P rzecz po prostu w Minecrafcie, elytra, co nie? Dobra, lutujemy domki, tu coś powinno być, mamy kowala, ej, masz jakieś fajne itemy? Ehm... Okej, to jest interesujące, no nie mam akurat ze sobą skóry, nie zabrałem, ale za emeralda w sumie to całkiem gita. Co on nam da za trzy emeraldy? Spodnie, ale takie kurde średnie, to sam sobie mogę zrobić z, z tej skóry przecież. Dobra, skrzynka. O, okej, dobra, jest to jakaś zbrojka, to się zawsze może przydać, więc sobie to akurat weźmiemy. To jest bardzo dużo owiec w ogóle, wow, ale to jest dziwny teren. Dobra, ale gdzie są te konie, gdzie są te konie, bo gdzieś tu powinny być. Halo, o czym rozmawiacie? Okej, wy macie dokładnie to samo, Jezus, tak... Siedem? Ty jesteś nienormalny, człowieku, ty siedem mi kurde za tunikę yy, skórzaną, no chyba go powaliło i to już na łeb totalnie. Dobra, co to jest w ogóle? Nie wiem dlaczego to tak jest zbudowane, ale dobra, nieważne. Idziemy lutować dalej domki, powinny tu być jeszcze jakieś skrzynki, no jedna skrzynka to jest dość mało, Iron Golem nawet tu jest. Dobra, czekajcie, sprawdźmy, czy jest coś po prostu w skrzyniach. Dzień dobry. O Jezus, nie ma tu nawet ani jednej skrzynki. Tu są ziemniaki, są ziemniaki, to są kurde marchewki. Marchewek to ja nie chcę, chciałbym ziemniaki, chciałbym zrobić farmę ziemniaków. Patrzcie, ile tam jest w ogóle zboża. Bierzemy to całe, to nam się bardzo przyda do rozwoju. E, tu nic nie ma, no dobra, to przypał. Tutaj, halo, dzień dobry, to ten już poszedł spać w ogóle, kurde. Halo! Rusza cię! Nie spać, nie spać! No, wstawać na nogi, kurde, nie ma spania. Taki kotek! Kotek ty. Ale to ja muszę mieć rybę. Nie mam ryby. Mogę go czymś innym, kurde, nie mogę chyba kota niczym innym, ale fix. O, ziemniaki, dobra, tu git, właśnie chciałem ziemniaki. Co ty, kurde, idziesz spać na moich oczach? O, co za ludzie niekulturalni, dobra. No kotek, no nie mam czym cię wziąć, no ale dobra, trudno. Przyjdziemy jeszcze po tego kota kiedyś, widzę, przyjdziemy po niego na pewno. Teraz ja sobie wezmę to, bo to nam się, to jest tak O P, to nam się tak przyda przecież w domku, przecież to daje tyle staków jedzenia.
Oj, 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 już nigdy nie będziemy głodni. Dobra, git, okej, teraz idziemy szukać tego konia. Ja bym chciał tego konia i tym koniem dojechać do domku, no bo widzowie, no szku... Jest! Jest koń, zobaczcie, to będzie nasze pierwsze zwierzątko, tylko muszę je oswoić. Dobra, robię to, robię to, dzień dobry. Oswajam, oswajam, to się jakoś tak oswaja? Okej, oswaja, o, oswajaj się, oswaja, okej, oswajaj się. Oswajaj się, oswajaj się ze mną. Okej, okej, nie martw się. Nie martw się, nie martw się, oswajam się, oswajam cię. Oswajam cię. Mamy to! Mamy konia! Dobra, daję mu siadło, patrzcie, mamy to! Nasze pierwsze zwierzątko, best friends forever! Mamy to i z nim wracamy do naszego domu, chociaż ja wam powiem szczerze, ja zastanawiam się, czy nie spędzić nocki tutaj po prostu, tylko kurde, musiałbym konia gdzieś zamknąć, żeby mi nie uciekł. Dobra, poczekajcie, zamknę go w takim większym wejściu, o, bo tutaj on sobie na, na spokojnie wjedzie. Oj, dobra. E, tu sobie zamkniemy, żeby on sobie tutaj stał. Sorry, typo, ale no muszę to pożyczyć, sorry. No, kurde, panowie, no. Okej, dobra, pójdźmy sobie tutaj spać. Na jedną nockę tylko, bo po prostu tak będzie łatwiej. Za dnia wyruszmy po prostu z naszym koniem. Dobra, jedziemy, jedziemy! Jak go możemy nazwać, widzowie? Musicie mi pomóc z nazwą. Nie! Co jest? Kurde, da... jedź po prostu, no nie zastanawiaj się, dobra, git. Już się bałem, że coś nam się stanie. Muszę się zastanowić nad nazwą dla tego konia. Czekajcie, jak my tutaj w ogóle możemy przepłynąć? Kurde, dobra, tam dookoła pojedziemy naszym rumakiem. Dobra, dam radę. Oj, sorry! Sorry, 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 koń. Oj, oj, oj! Przepraszam cię, przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Dobra, ja ci dam jakąś tam marchewę zaraz, to, to będziesz żył. Czekaj, co ja ci mogę takiego dobrego dać? Może to, to byś chciał? No chyba tego nie chcę, <laughs> dobra, nie wiem, no nieważne. Mogę go jakoś nakarmić? Nie wiem, dać mu to. Kurde. No nie mogę, no nie wiem, trudno, dobra. Jedziemy! Jedziemy na naszym rumaku. Nie wiem w ogóle, jak go uleczyć, szczerze. Ja jestem takim nobem w Minecrafta ostatnio, po prostu pozapin- pozapominałem, jak się gra survivala, to jest mega dziwne. Dobra, czekajcie. E, czy my tutaj przejedziemy? Dzień dobry, czy mogę tu prze przez wodę? Dasz radę? Dasz radę? No pewnie, to jest kurde kocur. To jest, o ta nawet ta pszczoła, lol. Dobra, czy ja przeskoczę? Dawaj, cyk, patataj, patataj, jedziemy, jedziemy na wyprawę, dobra, git, fajnie, fajnie, mamy konia. Ja tego konia prawdopodobnie muszę nazwać w jakiś taki śmieszny sposób. Oj, dobra, zrobimy tak, okej, przejedziemy przez to, nie stresuj się. No, naprawdę jesteś taki gruby? Nie zmieścisz się tu? No, ty kurde ty. No, ale mega szybko się jedzie, wam powiem. O, i da się jeszcze szybciej! Ale zasuwamy! Dobra, to jest to, to jest, widzę, właśnie to, taka wyprawa na koniu, to wam powiem, że to się docenia z czasem. Ja tu nie przejadę, dobra, spoko. Znajdę inną drogę, nie martwmy się. Um, tutaj się chyba pozmieścimy, zmieścimy się. Um, no, kurde, no prawie bym się zmieścił, dobra, wskoczmy sobie na to. Mogę, możesz na to wskoczyć? Kurde, możesz? Możesz? O! O, elegancko! No i tak to my możemy żyć, no i tak trzeba żyć, dobra. Jedziemy do naszej bazy, widzowie, widzowie, i będziemy tam mieli naszego pięknego kunia. No, Kurde, naprawdę mógłbyś się ogarnąć, koniku, bo tutaj no nie mamy łatwej wyprawy. Dobra, chwila. Jak ja teraz w ogóle go przetransportuję na drugą stronę rzeki? To nie będzie takie łatwe. Chyba po prostu zbuduję jakiś most, taki wiecie, no z dirta albo z czegoś, bo konie to raczej pływać nie umieją. No, nawet chyba bym tego nie oczekiwał. Ale tam już jest nasza, nasza baza! Tak jest, tam już ona jest, tam już ją widać, więc fajnie. Musimy tylko jakoś tutaj pomyśleć, jak właśnie z tym koniem wbić się na drugą stronę. Ale dobra, pomyślimy zaraz, czekajcie, nie, to jeszcze nie jest nasza baza, czekajcie, czekajcie, to my jeszcze chyba mamy kawałek drogi, bo... Chociaż nie, no chwila, no jest oświetlone. To jest nasze? A bo my pojechaliśmy tak dookoła! No nie gadaj, co ty mówisz? Jak fajnie, dobra. No to konik jest oficjalnie z nami. No i to jest to. Pierwszy zwierzak. I ja, widzowie, historycznie chcę go nazwać. To będzie koń Michał. Zapamiętajcie jego imię. Koń Michał. To nie, jak ktoś z was ma na imię Michał, napiszcie w komentarzu, ale właśnie to będzie nasz koń Michał. Koń Michał będzie robił dobre zadania. Dobra, dam go tutaj. Tutaj sobie siedź. No niestety nie mam na razie chyba linki. Zobaczę, zobaczę, czy mam jakąś linkę w skrzynkach. Eee, no nie mam. No, no nie mam, więc musisz... Co ty robisz? O, dobrze, siedzę tam. Siedzę tam, Michał, i nie wyskakuj. Widzowie, nasz pierwszy zwierzak zdobyty. Dziękuję wam za oglądanie i po prostu jutro wyruszamy, mam nadzieję, w niesamowitą wyprawę z Michałem.